No matter who you are, now our future is gone. Monsters recreated all around. We have to survive now.
Hej, hej, z tej strony Emi, a przed nami kolejny odcinek z gry Słodki Flirt Uniwersytet. Dotarłam do pokoju, słyszę głosy Alexy'iego i Morgana. No i mamy dalej event. Daj mi to zrobić. Jeszcze nie. Okej. Pozwól, inaczej będę specjalnie deptał ci po stopach. <laughs> Dojrzałe bardzo. Haha, więc spróbuj, zobaczymy. Chyba mają niezły ubaw. <laughs> To zależy, jakie buty założysz w sumie. <laughs> Co tu się dzieje? Och, Emi, gdy na ciebie czekaliśmy, poprosiłem Morgana, żeby pokazał mi kilka kroków w tańcu. Ale bierze to zbyt poważnie i nie pozwala mi prowadzić, a więc próbuję go namówić. Macie problemy. Powiedziałem ci, jeśli chcesz się nauczyć, najpierw pozwól mi pokazać. No w sumie ma rację, bo się zabijecie inaczej, nie? Ale przecież muszę też nauczyć się prowadzenia w tańcu, prawda? No w sumie nie musisz, ale nieważne. Dobrze byłoby, żebyś umiał już podążać za osobą prowadzącą. Haha, no i przywołał cię do porządku. No właśnie. <laughs> Och, daj spokój, Amy, powiedz mu. Wydaje mi się, że mają niezły ubaw w tej całej sytuacji. Już to mówiłaś. <laughs> Powiedz mu. <laughs> Dlaczego każdy z was nie poprowadzi w tańcu na zmianę? Alexi, daj Morganowi się poprowadzić. Gdy nauczysz się lepiej tańczyć, przyjdzie twoja kolej, by prowadzić w tańcu. Morgan, powinieneś dać Alexiemu poprowadzić, skoro chce się tego nauczyć. Okej, więc ja mam wybrać odpowiedź A. Znaczy, no w sumie, może to i dobry pomysł. No w sumie zgadzam się, że pomysł jest niezły, ale jak on nie umie tańczyć, bo jakby umieli, to by było trochę inaczej. Ale lepiej słuchaj mnie uważnie, no właśnie. Oczywiście, jestem pilnym uczniem. <laughs> Alexi ma taką fajną buźkę rozbawioną. To tak robimy? Okej, stoi. Brawo, a właśnie, Emi, znalazłem kolejny element dla twojego stroju. Popatrz. Kolczyki. Nie wiem, niezbyt mi się podobają, ale spoko, nie? No dobra. Trochę czerwonego może się przyda. Och, ta ozdoba jest cudowna. Bardzo podobają mi się te kolczyki. Pasują do butów i biżuterii na ciało. Dziękuję bardzo. Podobne w sumie do tych, co teraz mam. Takie też koła płaskie. To ja tobie dziękuję. Dobrze się bawię przy szukaniu rzeczy, których potrzebujesz. Cieszę się. Chyba. A masz dla siebie strój, jak już się kłócicie, kto prowadzi? Idę na kawę. Idziecie ze mną? No ba. Nie, zostań tutaj. Ja stawiam. Wziąć ci taką jak zwykle? Znaczy, możecie pójść i możesz mu postawić kawę, w sensie...
Nieważne, tak. Ja z kolei zamówiłam gorącą czekoladę. Morgan zaproponował mi, żebyśmy potrenowali w oczekiwaniu na Alexy'iego. W ogóle jest napisane za z kolei zamówiłam. No pasuje. Nieważne. Rozpocznij trening. Bojam się trochę bardzo. Gotowa. Kroków quickstepa. No dobra, to już nie będę chyba pokazywać drugi raz, bo w sumie po co? Zakładamy nasze piękne kolczyki, które są gdzieś tutaj. Okej. I przydałoby się zdjąć te czarne, bo tak trochę... Okej. Słodkie są te piegi. Znaczy, to jest dziwne, bo ja nie lubię piegów, ale nie wiem, jakoś tu mi się podobają. W sumie Morgan też ma, pasujemy do siebie. <laughs> Poćwicz z Morganem. Czy ja w sumie nie robiłam quickstepa? Już mi się myli na dwóch kontach i w ogóle sama nie wiem. Ojej, trochę mi kiepsko idzie. To jest dziwne, bo na początku... Nie wiem. A, nie zdążyłam. No, no pięknie, nie udało mi się. Czy widzicie, jak ja lamię? No, to już wiadomo, że przegrałam. To jeszcze nie to. No. Czy to było napisane rok? Ja już nic nie wiem. A niech to, jestem umówiona z Morganem na trening tańca. Jestem spóźniona. Czy tam było napisane rok, a wcześniej quickstep? Czy ja mam coś z głową? Bo takie, nie wiem. Weszłam do pokoju, spocona i zdyszana. Przepraszam za spóźnienie. Ojej, na pewno cię nie zabiję, tak? Nie ma problemu, nie martw się, zaczynamy. Tak, tylko położę torebkę i komórkę. No to już wiadomo, co się stało, skoro wspominasz o tym, tak? Włożyłam rękę do kieszeni, żeby wyjąć komórkę, ale telefonu tam nie było. No, domyśliłam się, tak? Bo już się skończył dialog, więc teraz będę coś szukać i tak dalej. Pewnie zostawiłam ją w pokoju albo zgubiłam. Przepraszam, muszę wrócić do swojego pokoju, chyba zostawiłam tam komórkę. Chcesz, żebym pomógł ci szukać? Nie, najpierw sprawdzę, czy nie zostawiłam jej po prostu w pokoju. Zaraz wracam. W ogóle fajną mam minę. Taką trochę fochniętą, czy ja wiem? Nie ma problemu, zaczekam tutaj. Najpierw najszybciej jak mogłam wróciłam do pokoju, ale nic tam nie znalazłam. No wow! Koniecznie muszę znaleźć telefon, nie stać mnie na zakup nowego. No, raczej przydałoby się. Znajdź swój telefon komórkowy. Musiałaś zostawić go gdzieś na jednej ze stron witryny. Tak, to fajnie brzmi. Swoją drogą pamiętam, że gdzieś chyba było właśnie o tym. Tylko nie wiem, gdzie to było napisane. Znaczy, że jest takie prawdopodobieństwo. Nie wiadomo, czy na pewno wszyscy tam mają, ale było coś takiego. Tylko teraz gdzie ja to znajdę? Misja trzecia. Znajdź przedmioty.
O, jest. Pasek do zapisu stroju naszej Su w jej szafie z ubraniami. Aha, tutaj. No dobra. O, jest, super. Nie musiałam się męczyć, bo tak, no to można szukać, a szukać jednak, nie, niestety. Znalazłaś swój telefon komórkowy. Wróć na stronę eventu, aby kontynuować. Wróci do eventu. Brawo! Jest! Znalazłam! Jaka radość. No w sumie ja się nie dziwię, tak. Mam tu z kolei kilkanaście nieodebranych połączeń od Alexy'iego i z 15 SMS-ów. Dlaczego akurat od niego? Morgan powiedział mi, że zgubiłaś komórkę, nadal jej nie znalazłaś. No przecież chwilę temu była u niego w pokoju, go nie było. A, nieważne. No, po co piszesz, skoro chyba jak odpiszę, to ją mam. Haha, nic nie mówiłem, zapomnij o moim poprzednim SMS-ie. No właśnie. Nie wiem, o co chodzi, ale spoko. I co, znalazłaś telefon? Próbuję do ciebie zadzwonić, w razie gdyby ktoś odebrał. Jeśli zobaczysz ze 100 tysięcy nieodebranych połączeń, to byłem ja. Odpisałam mu, już w porządku, mam telefon. No, pff. Chyba żeby ktoś ten właśnie ukradł, jakby się dowiedział, że telefon gdzieś dzwoni. No, ale mam nadzieję, że to nie jest ta sytuacja. Uff, super. Czym prędzej poszłam spotkać się z Alexim w pokoju Hyuna. No, a nie z Morganem? W sensie też. Już lepiej, jesteś już spokojna? Tak, przepraszam, że tak szybko wyszłam. No jest taki miły. Brawo, żebyś mogła wrócić do równowagi emocjonalnej, popatrz na to. <laughs> Fajne. Będę codziennie gubić telefon. Nie no, <laughs> mi tam w sumie stroje nie kręcą, ale okej. Taka doczepka? Bo jak spódnica, w sensie to nie jest spódnica, bo nie ma góry, a ja mam sukienkę na... Co? Czarna wygląda interesująco, ale myślę, że czerwona z czerwonym będzie tak bardziej, nie wiem, normalnie, w sumie nie wiem, o co biega. Ale spoko. Ojejku, peruka! Bo już jest prawie koniec eventu, ojej. Podoba mnie się. Co my tu mamy? Będę na rozę, w sensie jakby staram się nie brać ciągle brązowych tych, bo to tak ciągle to samo, nie? Ech, ale co to jest? No właśnie też bym chciała wiedzieć. <laughs> Sam do końca nie wiem. Nie wiem nawet, czy to ma nazwę. To jakby przedłużenie sukienki? Taki ekspert nie wie. To pokaż, jak to się zakłada, bo ja sobie tego jakoś nie wyobrażam. <laughs> Jeśli przyjdzie ci zatańczyć walca, możesz założyć to pod swoją krótką sukienkę i uzyskać efekt długiej sukni. To naprawdę super sprytne. Gdzie to znalazłeś? I może ci spaść w tańcu i będzie interesująco, czy coś w tym stylu. To od razu.
Nie pamiętam, czy on o walcu mówi, czy o tangu. Nie ma teraz zbyt wiele czasu, żeby się z nami spotykać ze względu na egzaminy, więc przygotowała dla ciebie to w ramach przeprosin. Muszę pamiętać, żeby jej podziękować, kiedy ją zobaczę. No właśnie, nasza pani ekspert od stroju nie ma jej tutaj. Dobrze, gotowa na nasze ostatnie lekcje? Bardziej niż zwykle. A ja chyba nie jestem gotowa. Rozpocznij trening. Ogólnie event się już powoli kończy. I powiem wam, że trochę smuteczek, bo nie wiem, czy się wyrobię z tym wszystkim, tak? Mamy sobie nową fryzurę, ojejku, ale to wygląda. I co ja tam dostałam? Aha, to. Nie, to nie tu. Jako co to będzie? Spódnica, sukien... Może jako gacie, tak? Tak, co ja wiem. No, w sumie jest, okej. Bo brakuje mi dalej tańców, żeby chociaż jedną ilustrację zdobyć i jeden taniec. No cóż, to by było na tyle. Pa!